Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj mamy niewiele danych makro. Mianowicie najważniejsze dane dla Polski to o 14:00, produkcja przemysłowa i sprzedaż detaliczna. Potem będziemy mieli już tylko wystąpienia publiczne władz monetarnych, wiceszef ECB 15, o 16:00 szef Banku Kanady, o 18:30 szef Banku z Australii i o 20:00 szef banku z Francji. Dane, jeśli chodzi o dane kwartalne spółek amerykańskich, to przed sesją Halliburton, Morgan Stanley, natomiast po sesji opublikuje dane IBM. W Stanach Zjednoczonych w piątek doszło do sporych spadków. Zamknięcie tutaj, natomiast dzisiaj mamy odbicie. Wydaje się, że to odbicie może być korekcyjne, potem możliwy jeszcze jest test tego tutaj ostatniego dołka na poziomie 2060. I potem jeśli się okaże, że rzeczywiście z tego szczytu pojawi się jakaś trójfalowa struktura korekcyjna, zakończymy spadki powyżej poziomu, dobrze powyżej poziomu 2038, jest szansa na kolejny atak na opór między 2100 a 2117. Przejdziemy teraz do sytuacji na rynku niemieckim. Na rynku niemieckim doszło do bardzo dużych spadków. Przetestowaliśmy dołek 26 marca. W krótkim terminie myślę, że może być jakieś odbicie. Potem jednak jeszcze trzeba być przygotowanym na to, że może być ponownie testowany ten dołek oraz ten dołek. I sygnał do zakończenia tej przeceny ze szczytu z poprzedniego tygodnia pojawi się wtedy, kiedy okaże się, że próba przełamania dołka z 26 marca po prostu się nie uda. W efekcie rynek będzie gotowy do trwalszego ruchu w górę. Na rynku polskim sytuacja wygląda w ten sposób, że tutaj z tego dołka pojawiła się fala wzrostowa i wygląda na to, że to jest tylko trójfalowa struktura. Cofnięcie już nastąpiło i przydałby się tutaj jeszcze jeden ruch, tak abyśmy mieli pięciofalową strukturę, to co narysowałem na niebiesko, na żółto. Ta pięciofalowa struktura tworzyłaby falę trzecią, potem możliwe jest cofnięcie dłuższe, wielosesyjne, to byłaby fala czwarta, potem jeszcze fala piąta. I to jest perspektywa ataku. Jeśli chodzi o falę trzecią, to jest powiedzmy no, z 2, może 3 dni. Jeśli chodzi o falę piątą, to jest kilka tygodni. Na wykresie euro-dolara mieliśmy w piątek nieudaną próbę przejścia przez ten wcześniejszy szczyt tutaj, po czym doszło do spadku i potem znowuż doszło do wzrostu. Potem z tego kolejnego szczytu rynek zaczyna się cofać. Myślę, że po takich wzrostach, które tutaj żeśmy mieli, przyda się jakaś korekta.
Czyli tutaj, gdzie teraz mam wsparcie. Wsparcie mam w okolicy około 1,0720. Po obronie tych wsparć możliwy byłby kolejny ruch w górę. W perspektywie kilku sesji moglibyśmy osiągnąć tutaj te opory, natomiast w dalszej perspektywie czasu prawdopodobnie z technicznego punktu widzenia, czysto technicznie, próba przełamania oporu może się nie udać. Jeśli się jeszcze pojawią jakieś bardzo złe informacje z Grecji, no to wtedy skala tych spadków może być mocniejsza. Na wykresie dolara do złotego kurs spadł w piątek do poziomu 3,70, potem doszło do odbicia. W tej chwili jesteśmy na 3,73. W krótkim terminie możliwy ruch do góry, potem oczekuję powrotu na dół. I teraz tak, bardzo ważne wsparcie mamy w rejonie 3,68. Tu mamy kilka lokalnych dołków i jeszcze tutaj te lokalne szczyty. Jeżeli to wsparcie zostanie przebite, tutaj widzimy, że od wielu sesji mamy konsolidację. Jeśli zostanie przebite, no to wtedy otworzy się droga do wsparcia w rejonie około 3,62. No ale jeśli nie uda się pokonać tego wsparcia na 3,68, no to wtedy możemy mieć dalszą kontynuację tej konsolidacji, którą tutaj mamy. Na wykresie cen złota w krótkim terminie możliwe jakieś cofnięcie korekcyjne. Tutaj mamy jakieś krótkoterminowe opory. Natomiast w dalszej perspektywie oczekuję tego, że możemy wrócić do poziomu 1220, 1224, to jest silny opór. Próba przełamania tej bariery może się nie udać, w efekcie możliwe jest jakieś znowuż cofnięcie. Natomiast gdyby się okazało za jakiś czas, że tutaj musi oczywiście być osłabienie dolara, że dojdzie do przebicia tutaj tego oporu, no to wtedy otwiera się droga, no i wtedy zasięg tych ruchów mógłby doprowadzić nas nawet na szczyt, który mieliśmy kilka miesięcy temu. No i na koniec przejdziemy do ropy. Tutaj pojawiła się tutaj luka, kurs wyszedł na nowe maksima. Ta luka wskazuje na to, że pojawiły się tutaj nowe kontrakty. W związku z tym tak naprawdę kurs znajduje się na tym tutaj poziomie. Nie ma nowego szczytu. Wydaje się, że wzrosty z tego tutaj dołka przyjęły taką postać. Fala trzecia <clears throat> była tutaj w czwartek pod koniec dnia. Potem mieliśmy korektę i w perspektywie najbliższych kilkunastu godzin, kilku dni możliwy jest jeszcze nowy szczyt.
Ale trzeba zlikwidować tutaj oczywiście tą lukę. I po zakończeniu tutaj tych wzrostów czeka nas mocniejszy, wielosesyjny ruch w dół. Wtedy krytyczne wsparcie będzie znajdować się w rejonie około 54. Gdzie może dojść tutaj ten ruch? No ten ruch może dojść do poziomu gdzieś około 59-60, biorąc już pod uwagę tą lukę. Dziękuję za uwagę i zapraszam dzisiaj na szkolenie z platformy MetaTrader 4 godziny 17:30. Proszę o zapisy na stronie globtrex.com.